No widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. No i dzisiaj jest ze mną nikt. A to dlatego, że no niestety Mikołaj musiał już jechać, więc dzisiaj go nie będzie niestety. Ale dzisiaj zobaczymy sobie najśmieszniejsze i też najlepsze filmiki o Brawl Starsie. I ja już jestem na sto procent przekonany, że mi spadną wyświetlenia, bo no jednak teraz większość osób chodzi do szkoły, więc no. Ale i tak jeśli ktoś to ogląda, to niech zostawi łapkę w górę oraz subskrybuje kanał, bo naprawdę chcę, żeby w nowym roku wbić tysiąc. To jest taki mój cel. No i możecie napisać w komentarzu ten, nie wiem co, po prostu cokolwiek możecie napisać w komentarzu. A my co, już zaczynamy. A no jeszcze jest jedna sprawa, dlaczego nie pojawiają się odcinki, gdzie oceniamy skiny? No po prostu, no nie ma Mikołaja Miksera, więc nie mogę tego zrobić. No to dobra, oglądamy. Aha, jak zwykle zapomniałem dźwięków wyciąć. Ogólnie to zaczynamy od epickich akcji. Mamy tutaj Nitę. W ogóle, o, do Edgara wziął. Rzuciła miśka. I misiek pokonał Edgara, dobra. Ogólnie to będzie jedna z dwóch dzisiejszych rzeczy, którą będziemy oglądać. O. Ojej. O co tu chodzi? Nie wiem. Aha, spitolił. Mortis. Tutaj co się będzie dziać? O, jak jakie piękne kile robi. A, nie trafiłem. Nie, czy to ma... <laughs> Wiedziałem, że to się tak skończy. Po prostu wiedziałem, o nie, biedny kiełek. Dobra. Mm. O, no i co z nim? A, wejdzie do portalu. Na pewno. A tu jeszcze Shelly jakaś się trzymała. No dobra. A i Shelly sobie darmowego killa załatwiła. Ym, tutaj... O, walnęła ulta. Tego też po... No, Shelly. No. O, tu się co stanie? O, traf... Ja, jaki piękny strzał. Mega piękny strzał ogólnie. Nie, czy on... Ja, nie zdążył. Nie zdążył. Czas, czas się skończył jakby. Dobra, tu będzie... Y... Nie zrobił... Ja. No co za głupi Mortis. Dobra, tutaj jeszcze kolejna akcja. No i będzie triple kill, ja to wiem. Albo... Albo nie. No, triple kill, ale czego można się po Edgarze spodziewać, widzowie? Czego można się po...
No. W ogóle na tym trybie, na tym hokeju... Oj, jakaś reklama walona. Na tym hokeju ostatnio jest tak trudno, bo ta piłka, nie wiem, leci gdzieś od boku do boku, odbija się i ostatecznie pomimo tego, że już pokonałem wszystkich wrogów, to ona strzela. Ta piłka, to znaczy piłka, krążek w sumie bardziej powinienem mówić, bo, bo to się na hokeju krążek nazywa, no to, no to jest jakiś upośledzony ten krążek. A dobra, my wracamy do oglądania. Dopiero dwie minuty. Myślę, że obejrzymy połowę z tego. O. <laughs> Nie wiem, czy mam włączyć dźwięki, czy nie, bo nie chcę też, żebyście ten... O! Ja nie mogę. <laughs> Tutaj Buzz Astral sfailował. Totalnie sfailował. A tutaj co się stanie? <laughs> O, okej. W ogóle ja mogę też wam opowiedzieć o takiej mojej jednej akcji. Tam niedawno, niedawno, to było jeszcze chyba gdzieś z trzeciego stycznia, nie, dobra, może trochę, trochę wcześniej. No to zrobiłem, ogólnie Mortis do mnie podchodził, ja grałem kiełkiem i pokonałem go na blisko. Serio mówię wam, nawet Mikołaj Mixer może się wypowiedzieć w komentarzach i to potwierdzić, bo Mikołaj Mixer przy mnie był i to widział, jak ja pokonuję kiełkiem Mortisa. Znaczy najpierw go trochę obiłem na daleko, ale jak on do mnie podszedł na blisko, to ja myślałem, że już nic nie zrobię, ja go pokonałem. I nie auto-aimowałem, tylko celowałem. Dobra, już się nie będę chwalił, wracamy do oglądania. Aha, miał strzelić, ale... No kurde, reklama. Okej. O, to jest ten krążek właśnie, o którym mówię. Czy... Nie, trafi. Trafi ja. On zawsze trafia. On zawsze trafia. Mm. Oj. Oj, Bibi jest otoczona. W ogóle nagrywałem kiedyś już taki odcinek, ale to było jakieś pół roku temu. Miałem wtedy <laughs> mało subów miałem ogólnie. Więc... Nie... O! Nawzajem się zabili. Ciekawe, kto wygrał. Okej. Okay. Mm. O! Znowu piękny strzał. A tu... Co? Było coś takiego na mapie w ogóle? Taki lód? Było to? Znaczy... Znaczy taki lód był chyba taki kruszony. Czy kruszony, taki... Nie wiem, jak to powiedzieć, ale taki... Taki idealny chyba tylko był na pięć na pięć. Nie wiem. O, no i, no i strzeli, no. Nie. Nie. Ja, no co za imbecy. No moja reakcja jest dokładnie taka sama jak tamtych ludzi.
Okej. O nie, Edgar. Edgar. O, jak idealnie. Idea to było idealne. To było takie zgranie. O nie. Nie, nie, nie. Ej. Aha, triple killa zrobił Colt. Colt. Ja. Ja bym też chciał tak umieć. O, dobra. No tutaj Belle ogólnie. Jak tego Byrona pięknie wychwycił. Ja nie mogę. Dobra. Tutaj. Myślałem, że ona będzie próbować. O ja. O ja. Nie mogę. No, on zestrzeli. On zestrzeli. Ja nie mogę, no co za imbecyle tu grają. No nie da się. Ja. Dobra, może chociaż ten się wykaże mądrością. Ho, prawie double killa zrobił, dobra. Mm, tutaj. Oho, to też było fajne. Dobra, wiecie co? To się robi nudne. Any i my, a ty i one s. Dokładnie. Okej, znalazłem coś takiego i ogólnie link do tych osób, które nagrywają te filmiki, będzie, będą w opisie te linki do ich kanałów, więc jakby ktoś chciał sobie tak samo obejrzeć albo tak prze, przeeksplorować kanał, no to polecam zobaczyć. A ten filmik miał, z tego co widziałem, milion wyświetleń. Nawet dałem łapkę w górę, bo jak widzicie tam Mandy na miniaturce, to jest cudo. Dobra, zobaczymy, jak to będzie wyglądać ogólnie. Blas, o, no właśnie, on się Blas nazywa i chyba jest z jakiegoś innego kraju. Dobra, dzieci przychodzą. O nie, Mortis. Mortis. Funk. Funk, a ten, ten kim będzie? Pewnie jakimś, no, no Edgarem. Edgarem, ej. Edgarem, no i oni będą... O, to jest ten główny bohater. O, o, nowy zadymiarz. Ciekawe kto. Ciekawe... O, Kenji. Kenji, dobra. Ej, ładnie Kenji wyszedł. W porównaniu do tych tutaj postaci, mm, to ładnie wyszedł. O nie, teraz jest taki zezowaty. Ja, czy, oni wydali pieniądze z konta mamy, żeby dostać tego Kenjiego. Ja nie mogę. Dobra, bitwa się rozpoczęła i ogólnie wziąłem sobie dźwięki, włączyłem. O, jest Mandy. Jak dostaję. Znaczy, nie wiem, czy włączenie dźwięków było dobre, bo oni, oni mają trochę za głośny śmiech, to czekajcie, ściszę. Dobra, niech będzie gdzieś tu.
Ale został. <laughs> Jaka płaska morda. Dobra, niech on ucieka lepiej, bo nie mogę na to patrzeć. O, Leon. Tak, Le... Ej, Leon jak spoko wygląda. Co on robi? Ej, nie, Mandy... Mandy chyba póki co najlepiej wygląda z tych wszystkich postaci. Tak. O, kto tam? A Miko! W ogóle widzowie, Mikołaj Mixer miał nagrać piosenkę o Miko, ale się nie pojawiła, bo się z tego co kojarzę bardzo długo przetwarzała i się przetwarzała i się przetwarzała. No i w końcu nie nagrał jej, więc no, niestety. No bo w końcu przestała się przetwarzać i nie wiem, co się tam stało ogólnie. Go się pytajcie, bo to jest jedyne co wiem. <laughs> Ale wkurzony. Zmuwantował. No. W ogóle wszystkie te postaci tutaj śmiesznie wyglądają. Dobra. Czy on go gadżetem właśnie zabił? Tak, gadżetem go zabił. Jestem ciekawy, czy kiełek będzie. O nie, Chester. Chester jaki mały. Chester on jest strasznie mały. <laughs> A ten Kenji się ciągle z jedną skrzynią męczy. Jakie on śmieszne dźwięki wydaje. O, Mortis wyszedł. O, i tutaj, tutaj się już zaczyna jakaś walka w końcu. Ej, tu, tu akurat ładnie zrobił. To, dobra. Kto wygra? Chyba Kenji wygra. No, rozłożył go na klocki Lego. O. I Miko przyszedł i mu zajumał. <laughs> Kieł. Dobra, on, on widzi, on w tym kile widzi już darmowego fraga. Ja już wiem, jak to się skończy. E. Aha. Aha, przypier... mu w dupę. Super. <laughs> Jak się, jak się wkurzył. No i Chester... Dobra, ogólnie... Ogólnie myślę, że można wyciszyć cały dźwięk, bo myślę, że poza nagraniem ten, jak będę to montować, to ten, te dźwięki będą głośniejsze ode mnie. O, ulta ma. Leci ultem. Ja nie mogę z tego Chestera, on jest taki śmieszny. On jest taki mały. O. No i co tu? Pff, ja nie mogę. Czy... Aha, i go dobił. No i tu...
Co? A Kit to jest, dobra, ja, ja myślałem, że to jest... nie wiem co. <laughs> Aha, no i... No i double kill. O, jest ulubiony zadymiarz Mikołaja. Ulubiony zadymiarz Mikołaja kontra Nani. No i kto to wygra? No, o, gadżet ma. <laughs> A nie, bo ten, ten pocisk poleciał. No da, dawaj od niej. No i ty. <laughs> O nie, jaka giga kula. No. Ta. O, jak mało życia ma. No i uciekinier. No, no, no nie no, przed gadżetem to nie ucieknie. No i ten Kenji z zezem, ja nie. Ja po prostu... <laughs> Ten, ten animator jest po prostu wybitny. Oj. Spalił go. Spalił go. O, o, tutaj tak ładnie zrobił. No i... No i Ertuś... Ertuś wygrał, gratuluję. Znaczy w sumie nie gratuluję. Ale dobra, w sumie to zasłużył. No, no i to, dobra, tutaj mamy ko- Albo wiecie co? Stwierdziłem, że obejrzymy sobie jeszcze jedną, bo fajne są. Także mamy tu Mapmaker, czyli... Bo ogólnie ta animacja była cztery lata temu. O, no i, no i tym razem mamy starą Jessie. Wtedy był... Okej. Ścia- ścianki stawia. Jakiej to wyszło? Ej, fajna mapka, no takie bym mógł zagrać. Shelly. Ja nie mogę, ja widziałem dużo strasznie memów z tą głupią Shelly. I... O, co ona tak... Nie. <laughs> Co ona ma z tą sprężyną? Ej, dobra, to mnie akurat to śmieszy. Co? Aha, po prostu zamknęli ją. No i sprężyna. No. No i Brock jest. Ja grałem na takiej mapce, która jest cała sprężyna ogólnie. Aha, no, no właśnie o to mi chodziło, że jest cała ze sprężyn. <laughs> No. Każdego gdzieś wyrzuca. Nie no, co, co, co to był za Dynamike? Pokażcie mi go jeszcze raz. Ale głupi Dynamike. Normalnie będzie mi się śnił po nocach ten Dynamike. Ja nie mogę. A Mortis jeszcze głupszy. Ale Mortis był... Dobra. O nie, to jest ten Frank, który... Ale Frank wtedy był jeszcze słabą postacią.
Colette siedzi. No i go do... Aha, i mu młota zabrała. Tutaj... Nie wiem, co tutaj się dzieje. A Tick se biega. No i... Głowa. Ej, ten gadżet do Brocka chyba w przyszłości był jakiś... Znaczy w przyszłości, w przeszłości był jakiś mega O P. No. Jackie jak śmiesznie w ogóle. No i zabrała mu he jej hełm Colette. A ten... No czemu tu każda postać wygląda tak głupio? Patrzcie na tego Bulla. Po prostu spójrzcie na tego Bulla. <laughs> On jest jakiś... Nie wiem. Ten mega śmieszny jest też. Taki płaski strasznie. Ko, ko mam nadzieję, że mnie Mikołaj po zobaczeniu tego odcinka nie będzie rozśmieszał w ocenianie skinów do postaci. Bo ja naprawdę już nie chcę. No. O nie. O, wybuch. Colette to jest w ogóle jakaś upośledzona. O nie, Brock. No i rakiety wystrzelił. No i ta Shelly wygrała. Wy... Aha, ta. A ona przegrała. No i dostała w mordę. Także co, to by było na tyle. Dajcie znać, czy to było w ogóle śmieszne. Według mnie tak średnio. Znaczy te... Tak trochę tam na koniec te wyglądy postaci były trochę śmieszne, ale tak poza tym to mech. No i co? Następny odcinek będzie za niedługo. I ja już się z wami żegnam. Pa, pa.